Strony Ania i Ola Ułańskie. Witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj będziemy z Olą rozmawiać o pewności siebie, a konkretnie o książce Tomasza Marca Naturalna pewność siebie, siła, która zmieni Twoje życie.
Od razu powiem, że nie znam pytań, więc Ania mnie tutaj pewnie zaskoczy.
Tak. W swoim po prostu sweet kajeciku mam zapisane. Ola, generalnie tak, rozmawiałyśmy tutaj chwilę wcześniej przed tym nagraniem, że my nigdy jakby z intencją nie pracowałyśmy nad pewnością siebie.
Mhm.
Nawet ja jak sobie o tym myślę, to powiedziałabym, że uważałam, że jestem osobą średnio pewną siebie ogólnie. Ja, my chyba y, zawsze myślałyśmy o sobie, że takie a, przeciętne, po prostu bez szału, nie jest źle, ale za dobrze to może też nie jest.
Mhm. Mhm.
Ale nigdy nie, intencjonalnie nie pracowałyśmy nad pewnością siebie, nie zastanawiałyśmy się nad nią, ale ustaliłyśmy tutaj przed nagraniem, że pośrednio y, robiłyśmy rzeczy, które pozwalały nam za każdym być pewn- bardziej pewnymi siebie.
Być bardziej.
Ćwiczyłyśmy samodyscyplinę, nawyki, trenujemy, zdrowo się odżywiamy, starałyśmy się dotrzymywać sobie słowa, więc ta pewność siebie, próbowałyśmy nowych rzeczy różnych przez ostatnie lata, więc ta pewność siebie, ona się podniosła z wiekiem naszym, ale co się takiego stało? Jak, jak to w ogóle się stało, że ja zamówiłam tą książkę, bo ja ją zamówiłam, powiedz mi, jak to się stało, że my ją zamówiłyśmy i stwierdziłyśmy, że okej, no to teraz może o tej pewności siebie byśmy coś więcej się dowiedziały.
To znaczy, tak jak powiedziałaś, na pewno zawsze było coś bardziej pilnego do pracy, do wypracowania niż ta pewność siebie, a teraz jak o tym myślę, to właśnie jeżeli bym miała komuś polecić, od czego warto zacząć, to właśnie od pracy nad tą pewnością siebie, nad akceptacją siebie, bo z jej braku biorą się w ogóle wszystkie problemy.
Tak, no tak. Wszystkie, tak.
Więc zawsze było coś ważniejszego do, do nauki, do opanowania, to samodyscyplina, to asertywność, chociaż też jest z tym związana. Więc generalnie wszystko się do tego sprowadza, ale był taki moment niedawno, że nie wiem, czy byłyśmy w jakimś towarzystwie, czy, czy coś musiało takiego być, bo moja akurat, jeżeli brak pewności siebie, to on się z reguły objawia właśnie w większym gronie osób i wtedy właśnie pomyślałam, że kurczę, nie czerpę z tego spotkania takiej radości, jakiej bym sobie życzyła i przecież z tą intencją się spotkałam na przykład z tymi ludźmi, ale nie czerpę z tego takiej radości, bo właśnie skupiam się Na, nie wiem, na takich myślach w stylu, że czegoś właśnie nie wiem, e, albo o coś mnie ktoś zapyta, albo <clears throat> tak.
Nie pasuje.
I to dało mi taki właśnie sygnał, że kurczę, ja powinnam się czuć tu swobodnie, no nie? Jakby pomijając fakt, że na przykład można się spotykać z nieodpowiednimi po prostu ludźmi, którzy ci nie pasują, ale ja wiedziałam, że to nie jest to.
Tak.
Że po prostu tutaj chodzi o tą pewność siebie, nie?
Mhm. U, u nas było też coś takiego, właśnie tak jak Ola mówi, że my jakby rozwojem osobistym gdzieś już się zajęłyśmy dawno temu. Bardzo nahałasowałaś teraz na pewno.
Ale musiałam zobaczyć, czy nas widać.
I tak jak mówisz, zawsze było coś po prostu, co nam się wydawało ważniejsze niż właśnie pewność siebie, niż poczucie własnej wartości. No i stanęliśmy tam miesiąc temu chyba przed takim wyzwaniem, dobra, a jakbyś chciała przeczytać jakąś taką książkę po prostu najbardziej jakbyś chciała jakąś przeczytać, to z jakiego ona by była tematu, o czym byśmy chciały się czegoś dowiedzieć. No i to nam właśnie wtedy wyszło, że pewność siebie to jest ten temat, o który jeszcze właśnie nie zadbałyśmy. I teraz tak, jeszcze wracając o, do pewności siebie, to Ola jest po lekturze tej książki, ja jestem w, powiedzmy w połowie, więc też tutaj ten wywiad jest taką fajną formą, bo możemy się, ja mogę się tutaj od Oli czegoś dowiedzieć, ale pamiętam, że jak czytała tą książkę, to przychodziłaś i mówiłaś, kurczę, że jestem zaskoczona tym, co jest tam napisane.
Mhm. Tak.
Czyli miałaś jakieś przekonania dotyczące pewności siebie, które rozbiegły się z tym, co jest w książce.
Mhm. Tak. Tak. Y- po pierwsze w ogóle mm, wiązałam z pewnością siebie pewne właśnie atrybuty zachowania. E, czyli właśnie to, że osoba pewna siebie jest najgłośniejsza, albo nie wiem, zawsze musi mieć coś do powiedzenia, e, że niczego właśnie się nie boi, jest taka odważna.
Że towarzyska nawet, nie?
Tak, że generalnie, mm, ale to, no właśnie, to była pierwsza rzecz, że miałam wyobrażenia na temat tego, jaka jest osoba pewna siebie, że jest po prostu hej do przodu i tak dalej.
Że...
Czasem wręcz właśnie, że jest arogancka może, yy, różne takie miałam myśli. Kolejna rzecz, która mnie tu zaskoczyła, to właśnie te przekonania, czyli yy, Tomek tutaj mówi, yy, że jeżeli obserwuj się, analizuj, kiedy przychodzi taki moment, że mówisz sobie, że wiesz po prostu, że tutaj objawił się brak pewności siebie i jak to złapiesz, to odkryj, jakie za tym stoi przekonanie, nie? I ja właśnie odkryłam, że na przykład mam przekonanie w stylu, yy, że nie mogę mówić nie wiem, jak ktoś mnie o coś pyta, yy, bo jeżeli on mnie o coś pyta, to on zakłada, że ja to powinnam wiedzieć, więc jeżeli ja tego nie wiem, to może jestem głupia na przykład, nie?
Mhm.
I t- takich właśnie przekonań dużo w sobie właśnie miałam i yy, tutaj też jest napisane, jak z tym pracować. Wiadomo, praca nad przekonaniami jest zaawansowana, to nie jest takie proste, ale najprostszym sposobem jest to wziąć po prostu to przekonanie na chłopski rozum, na logikę. Czyli okej, Czy ja muszę znać odpowiedź na każde pytanie, które ktoś mi zada? Nie. Czy ja tak myślę, że, że ja muszę na to znać odpowiedź?
No nie. Tak. No nie.
No nie. No jak człowiek o tym... Po... Bo mamy te przekonania i po prostu tak one są, a nigdy ich nie podważamy właśnie, bo one są gdzieś zaszczepione, zaprogramowane w nas. A jak zaczynasz je podważać, to dajesz szansę sobie właśnie się wyswobodzić z tych właśnie <clears throat> łańcuchów.
Ja, ja teraz mam też taki czas, że y, od kilku miesięcy y, i zakładam, że potrwa to y, jeszcze bardzo, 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 bardzo długo, jak najdłużej, jak po prostu będę w stanie y, wytrwać w tym postanowieniu. Y, ja na przykład y, zrezygnowałam z alkoholu. I też zastanawiałam się, byłam w kilku sytuacjach towarzyskich, byłam w sytuacjach pół, pół prywatnie, pół zawodowo, gdzie pojawiał się alkohol i pojawiało się nawet takie oczekiwanie, że no, po, powinnam się napić, no bo tu...
Dla dobra interesów.
Ta, tak. I to był dla mnie sprawdzian właśnie tego, czy ja ulegnę i po prostu powiem, kurczę, a może mnie zwolnią, albo no nie wiem, albo po prostu mnie nie polubią, albo może, nie wiem, będzie po prostu przeze mnie drętwo na jakiejś imprezie, tak jakby w ogóle ode mnie, jakby naprawdę to moje picie czy nie picie alkoholu było kluczowe i najważniejsze.
Tak. Tak. Za...
I ja sobie i były pytania, ale czemu, ale co, ale w ogóle, to wodę będziesz piła? Tak, będę piła wodę, siedziałam na imprezie, wypiłam dwa litry wody, nic mi się nie stało. Impreza była ze mną czy beze mnie taka sama, ale to, to był dla mnie też taki test, że czy ja jestem w stanie publicznie też stanąć za, swo- za swoimi jakimiś postanowieniami, nie?
Za sobą.
Bo ja mogę w domu, tobie mogę odmówić, nie? Ale tu w jakiejś społecznej sytuacji i mówię, kurczę, a czemu?
Trzeba być pewnym siebie.
Jeżeli to jest moje postanowienie, to po prostu y, jest ze mną spójne, jest okej, okay, y, to spróbowałam znaleźć tą odwagę, żeby po prostu w nim wytrwać, ale to...
Tak. Bo też są sytuacje, gdzie jesteś pewna siebie, a yy, osoba pewna siebie to nie jest osoba, która zawsze i wszędzie jest pewna siebie.
Tak, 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 ale y, powiedz mi jeszcze proszę, jak tak się teraz już no, trochę bardziej temu tematowi przyjrzałaś, czytałaś tą książkę, to po co jest nam pewność siebie według Ciebie?
Mhm. E,
W życiu, wiesz, codziennie Kowalskiemu. Po co, po co, po wszystko, nie?
po wszystko.
Ja mam w ogóle podobnie.
Po wszystko. E, dla mnie pewność siebie jest po to, żebym mogła być <clears throat> autentyczną osobą i żyć e, w sposób, w który bym chciała, który marzę, który ja uważam za um, taki, który jest dobry dla mnie.
Mhm.
Jest mi potrzebna po to, żebym e, miała właśnie odwagę i pewność siebie, żeby realizować e, swoje jakieś zamierzenia e, zawodowe czy prywatne. Jest mi po to, żebym dobrze czuła się z innymi ludźmi, żebym ze sobą się dobrze czuła. Jest mi do wszystkiego potrzebna właśnie.
Mhm.
Taka, to y, też dla mnie była ciekawa definicja w ogóle.
Tutaj
Ona się tutaj przejawia y, w kilku momentach taka Yy, trzeba ją sobie pozlepiać, ale generalnie chodzi o coś takiego, żeby, że pewność siebie to jest taka swoboda, luz, że ty nie jesteś po prostu spięty, tak.
Spętany jakimś yy, właśnie tym myśleniem, kto coś o tobie myśli w ogóle, ale ym, też to, co ja przeczytałam w tej książce, było dla mnie ciekawe, że o tym nie myślałam, że jeżeli nie jesteś pewny siebie, czyli wiecie, pewność siebie, to, to nie chodzi o bycie po prostu takim, tylko o bycie pewnym swojej osoby, o poczu- ale też poczucie własnej wartości, że ja jestem okej.
Kto... Mhm. Mhm.
E, I jeżeli ci tego brakuje, to ja sobie, sobie rzeczywiście zorientowałam się, że na przykład jak szukałam pracy, to że ja, wiecie, aplikowałam na...
Nie tak ambitnie, jakbyś mogła.
Tak, tak, nie tak ambitnie, jakbym mogła, dokładnie, dokładnie tak. I właśnie w tej książce Tomek pisał, że była sytuacja, gdzie był na, szukali do jednego miejsca dwóch, na dwa stanowiska, na menadżera i na sprzedawcę. I na sprzedawcę zaaplikowało trzysta osób, a na menadżera jedenaście czy ileś, z czego ludzie, którzy aplikowali na sprzedawcę, mieli potencjał, ale jak ich zapytaliśmy, zapytano, dlaczego skoro masz kompetencje, nie startowałeś na tego menadżera?
Mhm.
No, bo nie myślałem, że się dostanę. Czyli ogólnie na wstępie odbierają sobie szansę, nawet nie próbując, bo myślą, że i tak tego nie przejdą, a summa summarum okazało się, że osoba, która aplikowała na sprzedawcę, została menadżerem i w ogóle tam świetnie rozkwitła.
Mhm.
Okej, czyli generalnie pewność siebie nam jest potrzebna i zawodowo, i prywatnie w ogóle, jakie ty relacje z ludźmi budujesz i w ogóle do życia w społeczeństwie, nie?
Tak. Żeby po prostu żyć, yy, żyć dobrze, szczęśliwie, w spełnieniu, bez takiej presji.
Mi się bardzo podobała ta definicja, która tu jest, czyli poczucie luzu i spokoju, tak.
I swobody, tak, tak, tak.
I to jest, i to jest właśnie takie, że ty masz luz.
No właśnie mi też to
Nie, to rozmawialiśmy, my jesteśmy sekundę po live'ie z Pawłem Ciekawym Życia.
nie, nie udajesz.
E, I właśnie, że masz luz, że ty nie musisz nikomu nic udowadniać, ty się nie martwisz, jak po prostu twój ruch zostanie oceniony, a z drugiej strony czujesz się swobodnie, po prostu nie jesteś spętany wstydem w ogóle, nie?
Mhm. Tak, bo ja wiem. Tak, tak, tak.
Tylko jesteś taki naturalna pewny siebie właśnie.
Mhm.
E, dobra, a powiedz mi teraz, to już ostatnie pytanie, czy ta książka jest skuteczna i czy ona jakkolwiek e, zmieniła e, Twoją osobowość, Twoje poczucie własnej wartości? Co się po, po przeczytaniu tej książki zmieniło?
Mhm.
Wiem, że to jest trudne pytanie.
Dla mnie jest świetnym fundamentem, takim właśnie, cieszę się, że to była jakby pierwsza książka z tej dziedziny, bo ona mi dała takie y, solidne podwaliny właśnie do tego, żeby zgłębiać ten temat, bo ja i tak <clears throat> będę chciała go zgłębiać, bo uważam, że no jest super, super ważny i y, no, trzeba y, coś zrobić, żeby ludzie właśnie byli pewni siebie. Więc jest na pewno super pierwszym krokiem i Można z nią położyć takie właśnie fundamenty, w ogóle zastanowić się, czym jest ta pewność siebie. Dla mnie jest skuteczna właśnie z tego powodu, że jest tutaj chyba siedem czy osiem kroków właśnie do wypracowania tej pewności siebie. Ona daje kierunek, w którym ja będę dalej podążać i dała mi jakby listę rzeczy, które składają się na pewność siebie.
Zrozumienie.
Ja mogę sobie przeanalizować teraz, nad którym składnikiem będę w pierwszej kolejności pracować i wiem, że będę pracować nad przekonaniami na temat mojej przede wszystkim osoby, bo tutaj są przekonania na temat mojej osoby, na temat ludzi, na temat świata ogólnie. Więc ja uważam, że jest skuteczna.
Jeśli osoba, która ją czyta, działa.
Tak, tak jest z każdą książką i z każdym wideo i tak dalej. Jeżeli zastosujesz się do tej książki, ja teraz chodzę i cały czas właśnie wyłapuję sytuacje, w których nie jestem pewna siebie i właśnie podważam te moje przekonania. To już wręcz stało się takim nawykiem pewnym, ale pokazuje mi, jak dużo mam właśnie błędnych i niedobrych właśnie dla mnie schematów, więc ja uważam, że na początek ta książka jest świetna.
No. E, tak, bo ona pozwala właśnie e, przede wszystkim na początku e, jakby jeszcze zredefiniować e, to, co my wszyscy myślimy, że jest pewnością siebie.
Przede wszystkim właśnie e, burzy te mity na temat tej pewności siebie, kim jest osoba pewna siebie, czym w ogóle jest pewność siebie. Pozwala tak właśnie ułożyć tą y, wiedzę, takie zdrowe właśnie podwaliny położyć pod to, żeby móc dalej sobie y, z tym pracować, bo budowanie pewności siebie, y, z tego co ta książka właśnie mówi, y, to jest naprawdę długoterminowa gra i y, dzień w dzień.
Budować.